Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj rozbiorę stary odkurzacz Zelmera. Nie wiem, co to za model, nie ma tutaj żadnej nazwy. Stary taki, widać po przejściach, poskręcane jakieś śruby. Szału tu nie będzie, no ale też dużo pracy przy nim nie będzie. Kabelek sobie zostawię, bo już wiem, do czego mi się przyda. Także kabelek sobie zostawię. I co? Głównie silnik tutaj. Silnik i ta dmuchawa. Obudowa może będzie aluminiowa, może stalowa. Zobaczymy. Jedynie co tutaj można odzyskać, to tą miedziuchę z silnika, o ile da się rozkręcić. Ale dopóki nie rozbiorę, to się nie przekonam. Dobra, ubieram rękawiczki, kamerę na statyw i biorę się za rozkręcenie. No dobra, jedziemy z tym odkurzaczem. Tak jak mówiłem, kabelek pójdzie do odzysku. Będę robił taką lampę do wiaty, ale to pokażę Wam, jak będę robił. Wpadłem na taki pomysł fajny, ale to w swoim czasie. Jak to się otwiera? Tutaj jest. Tu powinno zadziałać, ale trzeba sobie pomóc chyba śrubokrętem. Poszło. Worek do śmieci. Ten filtr zaraz też zapziały. I co my tu mamy? Tutaj śrubki odkręcę. I co my tu mamy? O, obudowa aluminiowa tego zwijacza. To chociaż to dobre. Zaraz go rozkręcimy.
Ja pierdziulę, ale poszła sprężyna. Nanita tu jest, nanitowane. Się wystraszyłem. Wystrzeliła jak... Poszło, ale nie to co miało. Dobra, to za chwilę się odzyska. Dwie śrubki tu mamy jeszcze. Przepraszam. Kawałek miedziuchy. Drugi kawałek miedziuchy. Dwa kawałki mosiądzu żółtego. A to, jak to trzyma tu? O, wciśnięte tylko. O, dwie śrubeczki małe, ładne. Tutaj trzeba wyciągnąć, taka jest bieżnia mosiężna. Ale odkręciliśmy jeszcze tu. Amelinium. Tutaj stal. Tutaj ten trzpień będzie pewnie stalowy. Tak jest. On jest tu co wprasowany.
Bez młotka to robota. Czekajcie, muszę tu odkurzyć trochę, bo się kurzy od tego odkurzacza się wysypało. Moment, odkurzę. Dobra, odkurzyłem troszkę. Będzie mniej tego kurzu. Co ja tu robiłem? To robiłem. A nie pamiętam, na czym stanąłem, ale weźmy się za odkręcenie tego kabla. Dwie śrubeczki tam są. No, puszczaj. To jest mały śrubokręt i zaraz wyjdzie. Bach. Dwie śrubki trzymają. Dobra, kabelek mamy. Ile on tu ma? Raz, dwa, trzy, około 5 metrów. Starczy mi. Chociaż on jest dwużyłowy, ale do tego, co ja chcę wykorzystać, to w zupełności wystarczy. Dobra. Jak oni to wcisnęli tu? A, tak, to musi wyjść w tą stronę. No i wyszło. I tu mamy, o, mosiądzu troszkę żółtego. Wszystko do odzyskania.
No i mam kolejny element aluminiowy. O, jest jakaś metka. Znak jakości 445. Podejrzewam, że to jest numer osoby, która skręcała ten odkurzacz. Szkoda, że roku nie ma. 445 ZZSD. No nic. Łożysko zostało na wałku. Pytanie, czy mi się uda tą miedziuchę wydobyć. Czy to jest wtopione, czy to są takie plastikowe te, które można łatwo. No kurde. Jakbym tu obciął. Gdzieś widziałem, ktoś tak chyba rozbierał. Tu obciął. Wtedy z tej strony łatwo wyciągnąć to, bo nie jest tak zalane w żywicy. W tym kleju. Dobra, zobaczymy. To zawsze rozbijam, tu też odzyskuję. Metal kolorowy. A co tu mamy za cewkę? Nie podejrzewam, że tu jest aluminium. Na pewno jest tu miedziucha. No jasne, miedziucha. To jakby inaczej. Tu też nie będzie problemu, żeby to wyciągnąć. Duży śrubokręt. No jest już na wierzchu. Cewka. Bardzo ładna.
Ładnie, dosyć sprawnie mi to poszło. W sensie... <coughs> O, przepraszam. W sensie to miedziuchę z tego wirnika dosyć łatwo wyszło. Przeciąłem tą dupkę i wybiłem takim bolcem i ładnie wychodziło. To jeszcze tutaj poodcinam. I tu jeszcze jest taka miedziana tulejka, to ją sobie wybiję. Nie miedziana, tylko mosiężna. Mosiądz żółty. Kabelki w międzyczasie obskrobałem. A gdzie jest ta miedź? Aha, tu w środek wcisnąłem gdzieś. Tu z tych kabelków było. A tak, tyle miedziuchy w tych kabelkach. Reszta jest z tego wirnika. Dobra, szybko odzyskam to i ten mosiądz i przejdę do podsumowania. No, mam wszystko posortowane. Jestem zaskoczony, bo tyle chyba surowca jeszcze nie było w odkurzaczu. Także mamy tak, sporo aluminium. To tu wszystko to jest aluminium. To jest taka stal drobna. Stal tutaj pozostała. I co? Miedziucha, nie miedziucha, przepraszam, mosiądz żółty. I tu mamy miedziuchę. Głównie z tego wirnika. Dosyć dużo.
Także super. Wrzucam wagę na stół i podsumujemy. Zobaczymy, ile wyjdzie. No szału nie będzie, nie? Ale za tą chwilę pracy ja jestem zadowolony. Dobra, wrzucam wagę i ważymy. <clears throat> Przepraszam. Dobra, na wadze mamy stal. Ten pojemniczek wytarowałem. Mamy tej stali, no sporo jak na odkurzacz. Kilogram 278 gramów po 90 groszy, złoty 15 wpada. No, pamiętałem, żeby do pamięci wrzucić. No niestety stal i metale kolorowe mocno potaniały, ale no ale trudno. Nic nie poradzimy na to. Dobra, wrzucam aluminium. Aluminium mieszane. 768 gramów po 5,34 zł. Wróć. Przedtem miałem wytarowane i bym zapomniał. Dobra, teraz ten pojemnik ściągnąłem, no to muszę znów wytarować, nie? No, 812 gramów po 5,30, 4,30. Narastająco 5,45. Wrzucamy teraz mosiądz żółty. 50, waha się, 4 gramy. Mosiądz żółty mamy. Już tutaj muszę skorzystać ze ściągi na metaleo. Żółty, żółty, gdzie jesteś? Żółty. 20 zł 80 groszy. 54 gramy po 20,80, złoty 12. Dobra, czekajcie, zrzucę to i wrzucę miedziuchę. Mam tutaj tak, 29,30 kosztuje kilo miedzi mix. Ile my tu mamy tej miedziuchy? 350 gramów po 29,30, 10 zł 26 groszy. Łącznie za odkurzacz wyszło 16 zł i 83 grosze. Jak na odkurzacz przy tak niskich cenach złomu w tej chwili, to myślę, że wynik bardzo dobry. Dobra, to byłoby na tyle. Zachęcam do subskrypcji kanału. Jak sobie wchodzę w statystyki, to widzę, że 80% oglądających nie subskrybuje mojego kanału. Także nie wiem, zachęcam. Kliknijcie subskrypcję. I co, jak się podobało, łapkę w górę. I co, trzymajcie się, do następnego. Cześć.